Rzeczywiście ma takie klapiochy jak ja. Szok w tramposzkach. Matko kochana. Jezus, w jakiej czasoprzestrzeni my żyjemy? I powiem wam, że trzeba przesunąć kotka. Haj, dzień dobry moi państwo, witamy się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jesteście w lodówce. Dzisiaj jest dzień po imprezie, w którym ja uwielbiam te dni. Ja nawet, dobra, no pomijając fakt, no wiecie co, spotkania rodzinnego, całej imprezy, tej aury. Ale ja uwielbiam następny dzień wyjadania wszystkich rzeczy. To jest to, co ja wam powtarzam. Ja jak byłam dzieckiem nawet, jak były imprezy, to ja, jak było po imprezie, to ja <laughs> uwielbiałam te dni. Możesz sobie nałożyć trochę tego, trochę tego, trochę tego. To jest takie jedzenia styl all inclusive albo jedzenia stylu wigilijnego, nie? Gdzie na Wigilii jest dużo potraw. I no teoretycznie oczywiście musisz każdej spróbować i tak samo jest na all inclusive. Możesz sobie nałożyć co tylko chcesz. Ja bym się mogła tak stołować cały czas. Ja uwielbiam taki sposób jedzenia. Tylko wiadomo, nikogo życie nie wygląda tak jak all inclusive. A tą sałatkę jadłam z michy, dlatego że tam no, było dosłownie tyle i już jej nie ma. Przed chwilą był fragment filmu, gdzie wy, moi drodzy państwo, postaliście sobie w lodówce, a ja wyżerałam sałatkę. Edytując teraz film, aż musiałam iść do lodówki zobaczyć, bo normalnie tak wyglądało, jakby tu była pleśń. Nie wiem, jak sobie cofniecie parę sekund wcześniej, jak to jest ta scena, ten kadr, to tak wygląda, jakby to było spleśniałe. Nie, po prostu to tak widać w tej kamerze. Taka barwa jest, ale ewidentnie mówię, ja pierdzielę, spleśniało? Ja już musiałam iść zobaczyć, no ale się okazuje, że jeszcze coś z tego będzie. <laughs> Słuchajcie, nowa pościel jest. Dostałam od mamy. Patrzcie, taka fajna na czasie. W krateczkę pomarańczową i tu pod spodem jest taka, ona ma takie mazgaje, to w tej kamerze tego nie będzie widać, ale patrzcie, bo to nie koniec, bo jeszcze dostałam inną i mam, patrzcie, na zmianę poduszki, które będą taki piękny zielony, nie wiem jak to oddaje ta kamera, tylko muszę te wrzucić do pralki. I mogą pasować mi do tej pościeli, nie? Więc mam dwie poduszki zielone, mam nawet takie jakby trochę wrzosowe. Śliczny ten kolor i one będą mi pasować na przykład do tej pościeli, którą dostałam. A ona jest w takie, o patrzcie, takie, o taka fioletowiutka, też taki ma właśnie delikatny wrzos i mogę sobie zmieniać poduszki albo takie, nie, jak pościel, albo sobie zamienić na te. A wiecie jak to jest, nie? Dawno nie kupowałam pościeli, nie wiem czy mama oglądała filmy, że ja tam wspominam, a ja nie wspominałam chyba. A może wspominałam?
No nie wiem, ale dostałam aż dwa komplety i słuchajcie, jeszcze dwie pary poduszek na przebranie, które mi pasują i do tego, i do tego. Także dzisiejszy dzień jest tym ekscytującym, bo my uwielbiamy po prostu być tacy świeżutcy, wykąpani i wskoczyć w świeżutką, przebraną, czyściutką pościel. Nie wiem, ale ja uwielbiam to uczucie. Uwielbiam. Kocham i uwielbiam. A ja w domu to tak bardzo chodzę rzadko w papciach. I nawet jak jest jesień, zima, nie wiem. Tak jakoś teraz ubrałam sobie takie śmieszne, takie o. Takie... No ja jakoś rzadko chodzę w papciach, nie wiem dlaczego. Nie mamy podłogówki wszędzie. Mówiłam wam już wiele razy, że nie mogłabym mieć wszędzie podłogówki. Jezu, ja bym oszalała, jakbym miała wszędzie podłogówkę, serio. Rodzice pojechali, no w ogóle no wszyscy goście pojechali. Jesteśmy po urodzinach, nie? Ja nie mam absolutnie nic złego na myśli, żeby nikt sobie tutaj nie dopisywał żadnej ideologii, ani żadnych podtekstów, ani niczego takiego ukrytego, że mam coś negatywnego do powiedzenia, tylko jak są goście kilka dni i jak pojadą, to człowiek jest taki zmęczony, <laughs> nie? I musi odpocząć. I to jest to samo uczucie, które towarzyszy przy powrocie z wakacji. Na przykład jesteś 2 tygodnie na wakacjach, wracasz, a ty jesteś zmęczona. Jeszcze potrzebujesz tydzień <laughs> odpoczynku od wakacji, nie? Tak jest, jest takie coś. No ja mam tak od zawsze, od zawsze. I to nawet moi rodzice też tak powiedzą, że tak mają. I jeżeli tyczy się to wakacji i odpoczynku, i jeżeli tyczy się to nawet spotkań rodzinnych. Mają identycznie, identycznie. Dobra, jeszcze tu odkurzę, wiecie? Tak, jeszcze odkurzę. Leżę ja. Boże, mój mąż i moja żona. Więc sytuacja wygląda tak, że mamy taki dzień lenia, że sobie tego nie wyobrażacie. No i z Laurą się ostatnio śmiałyśmy, nie? Bo Laura też mówi, że to jest mój mąż, nie? A ty jesteś jego córką, nie?
Tak, tylko że on jest.
Ja jestem twoja mama, a to jest twój tata, nie?
Mirek!
<laughs> Mówiłam, że ta rodzina jest szalona. Mir. Mir. To jest nasza córka, Mir. I powiem wam, że trzeba przesunąć kotka. Że, no Jezu, no wiele razy człowiek jadł coś w łóżku, nie? Ale patrzcie na to, no ja tu mam stolik przed sobą. I ja jadłam dzisiaj obiad tak. Jeden ziemniak mi został, bo nie mogłam go pokonać. I w ogóle ja kocham takie dni naprawdę, gdzie tylko sobie odgrzewasz i jeszcze możesz sobie różne rodzaje zjeść. To jest po prostu wspaniałe. Co ta moja rodzina tu robi? Co ten nasz tata? Nasz tata. Przecież to jest mój mąż, jaki tata? To jest twój tata. <laughs> Co my w ogóle gadamy? To jest twój tata?
Tak, tak.
A ty jesteś jego córką?
Tak.
Naprawdę? Jak on, twój tata ma na imię?
Chodzi do imię Dawid.
Dawid? A nie Mirek?
Kocham Mirka.
<gasps> Ona kocha Mirka. No tak, to jest twój ojciec, tak możesz go nie kochać. <laughs> Cześć, tato. <laughs>
Cześć, Mirek.
Cześć, Mirek. Ej, naprawdę wiecie co? No dobra, no nie jest taki rasowy dzień lenia, no bo posprzątałam, pościele zmieniłam i tak dalej, nie? Ale jak ległam, no to widzicie, nawet obiad w takiej pozycji dosłownie. Tak tylko podnosiłam ten. Bez kitu, mamy taki dzień lenia, Laura, nie? Ja nie pamiętam, kiedy miałam taki rasowy dzień, naprawdę. Jeszcze takie odmóżdżacze włączam na telewizorze, żebyś to... <laughs> O Jezu, Laura. Butelka. Żebyście to widzieli, to byście nie uwierzyli. Co tu się dzieje? <laughs> Czekajcie, nam spadło. Kizimizi. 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 A ty już się tak dzisiaj miżdżysz tu ze mną. No w końcu mój partner, no. Nie, mówi, że nie.
Jesteś mój mąż.
Ja go będę całować.
Tylko...
<laughs> Wszyscy się całujemy. Nie, mówi, że nie. Mir. O Boże, bo spadniesz, Mir. Chodź, przytul się, Mir. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Dzisiaj przechodzimy samych siebie. A najlepsze jest to, że... Która jest godzina w ogóle? Jezus, w jakiej czasoprzestrzeni my żyjemy? Jest... A, to już jest 17 po trzeciej, 15:17. I wiecie co, jak tak jeszcze pognijemy, to może być tak, że przyjdzie wieczór, a nam się zachce coś lotać i robić, wiecie o co chodzi? No nie wiem, czy jestem w stanie tak cały dzień gnić. Znaczy, no nie cały, a my leżymy dopiero... No to bo, no, bo zjedliśmy, no tak z półtorej godziny może tak gnijemy. To jeszcze nie jest gnicie przecież, nie? Półtorej godziny. Mir. Czy ty jesteś? Ty jesteś Malwinka. Cześć Malwinka, kizi-mizi. Cześć Malwinka. Dajcie podrapię Mirek. Ona tu lubi się, o, ona tu lubi się kiziać. I tu. O Boże mój mąż.
Mamo, nie łap go tak za łapę.
I ja go tulę. To ja go zjem dzisiaj.
A ja też go zjem.
Na kolację go zjemy.
Ja go usmażę.
Usmażysz go. Mir, będziesz smażony.
I ja go głowę przetnę.
No ta, już.
I się zjem.
I go zjesz?
Tak.
Mirek, ci jesteś jedzony. A zresztą ja mu ostatnio w filmie groziłam, nie? Że nie wiem, czy publicznie, ale go zjem.
Jesteś...
Jestem wściekła jak bąk.
Cieszę się bardzo, że zostało mało jedzenia, ale mamy na takie dwa obiady, czyli dzisiaj tylko ziemniaczka dorobię, wiecie, jakiegoś buraczka, coś. No to też się bardzo cieszę, bo to znaczy, że smakowało. Ej, i żałuję, że nie mam zdjęcia tej jednej sałatki, bo wszyscy się śmiali. No bez kitu, <laughs> powiem wam, że naprawdę, no jak potem się popatrzyło, to naprawdę wyglądało, jakby na talerzach była jajecznica posypana <laughs> szczypiorkiem. Ej, a to była sałatka, wiecie co? Tuńczyk, brzoskwinia, ser żółty i można ryż, a ja ugotowałam ten makaron ryżowy, on się chyba nazywa. Ten taki malutki, co wygląda właśnie jak ryż. No i do środka dałam troszkę majonezu i troszkę jogurtu. Ja lubię tak pomieszać, no można sam majonez. I ja uwielbiam do tego, oczywiście sól i pieprz, i ja do tego daję jeszcze szczyptę curry. No i przez to to się zrobiło takie żółciutkie i właśnie to curry z nutką tego majonezu, z nutką tuńczyka i słodkiej brzoskwini, bajka. Chociaż tą sałatkę można by było jeszcze urozmaicić. Na przykład ja bym dała jeszcze nawet kukurydzę. No nawet ogórka zielonego też będzie pasować. I nawet bym dała ten seler taki w słoiku, co jest taki ten długi, też będzie pasować. Ale to powiem wam, co było w środku, to jest naprawdę pyszne. Ja często robię tą sałatkę i ona zawsze znika. I powiem wam, że jak było tak nałożone na miseczki, nie? I zostało mi szczypioru. Mówię, a posiekam go, żeby się nie zmarnował i udekoruję tą sałatkę, nie? I naprawdę wyglądało, jakby to była jajecznica posypana szczypiorkiem. No i teraz, czemu ja jestem zła jak bąk? A, bo w ogóle ja sobie robię kawę w kawiarce. Ej, i macie rację, ja chyba ostatnio, co mi się ta kawiarka tak zassała, to ja chyba kręciłam w drugą stronę. <laughs> Ja chyba bardziej ją zakręcałam jeszcze, niż odkręcałam. No. Tam kilka osób właśnie mi napisało komentarz i też mi się tak wydaje, że ja chyba tak zrobiłam. Z Laurą sobie robimy śniadanie dopiero. Jezu, myślałam, że coś tu kipieje. Robimy sobie śniadanie. Ej, i słuchajcie, muszę nagrywać kamerą sportową, dlatego że jedna kamera dopiero pojechała do naprawy, bo no nie było kiedy. Także mam nadzieję, że w przeciągu tygodnia wróci. A ta druga, którą miałam, która ma też lepszą jakość od kamery sportowej, bo kamera sportowa ma super jakość, tylko kamera sportowa potrzebuje... Jezu, tu byśmy musieli mieć studio albo no jechać na wakacje. To wtedy jest jakość taka, nie? A w domu jak jest szaro, buro i ponuro, no to niestety tak jest. I druga sprawa jest taka, że słuchajcie, zgubiłam <clears throat> taki futerał, w którym miałam wszystkie adaptery, wszystkie karty pamięci, bo nie wiedzieć dlaczego mam tylko dwie karty pamięci, tą w użyciu i tą. I urwało mi się to coś, co zabezpiecza tutaj kartę. I jak wkładam, no to aparat komunikuje mi, że nie ma karty pamięci. Mówię, super, fajnie, nie? Znaczy nie, że karta pamięci jest zablokowana. Ja nie mam jak jej odblokować, bo nie ma tego dzyndzla, bo mi wyleciał. O ludzie kochani, ale ja wiem, że chyba w necie jakoś to można zrobić. No nawet jak to można zrobić, to niech mi ktoś powie, gdzie jest mój adapter. No co, dostał nogi? Wyszedł? Wyprowadził się? Teraz? No, kawkę. Gdzie jest kawa?
Na zdrowie! Jest, robię sobie tą pumpkin. I jak wrzucałam link, to ktoś mi chyba też napisał komentarz, że już nie ma tej kawy. Ale cena była zaporowa, ale z tego co widziałam, to wykupiliście sobie tą kawę, bo naprawdę jest fajna. Tylko no cena była moim zdaniem no zawyżona. Nie wiem, ile ona normalnie kosztuje, ale na pewno nie tyle, co było na Allegro, ale właśnie tak jest, bo ja ją dostałam w prezencie. Gdzie jest góra od kawiarki? Przecież to jest niemożliwe. Matko kochana. Dywan wraca na swoje miejsce. O Jezus, <laughs> to jest ciężkie. Opa. Opa. Hopa. Dobra, może go jeszcze trochę tak. O. No i powiem wam, że jak nie było dywanu na imprezie, to było bardzo dobre posunięcie, bo i te stoły sobie swobodnie stały i wszystko było git. Ej, i u nas jest dzisiaj niedziela, nie? No bo jest dzień po imprezie. I jakiś front ma iść. I u nas we wtorek, kurczę, gdzie zaraz będzie połowa października, nie? Ma być 14 stopni w nocy i 20 w dzień. Także jak jakiś front idzie, jakaś tam nazwa tego frontu jest, nie? Jakieś te imiona. W ogóle tak się zastanawiam, kto zawsze te fronty wymyśla. <laughs> Nie wiem, może jakiś Kevin nadlatuje, nie wiem. Jakiś śmieszny front idzie, to znaczy śmieszny z nazwy, a ogólnie jakiś bardzo ciepły, nie? No, połowa października, 14 w nocy. Ja pierdziule. Szok w tramposzkach. A to jest baranek Shaun. Jak pójdziemy do kina, nie? No baranka Shauna, dawno nie byliśmy w kinie, musimy iść. Baranek Shaun, to właśnie on. Na, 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 na. Powiem wam, że fajny jest. Ten ogon ma taki dziwny, ale on w oryginale ma taki ogon w tej bajce. I taki naprawdę porządny ten baranek, fajny. Naprawdę mi... Ja dzisiaj z nim śpię.
Ja.
No daj mi.
Ja.
Proszę cię.
Mogę spać.
Mogę spać z kimś innym? Ja chciałam z barankiem Shaunem dzisiaj. Ja będę śpiewać mu w nocy.
Możesz spać. Możesz spać ty.
Z torebką to jest torebka Rysia.
Też.
Dziecko, to jest Rysia torebka. To ani ty, ani ja nie bierzemy. <laughs> Ale leżałyśmy dokładnie 2 godziny. No i teraz wstaję i widzicie dywan. Coś tu jeszcze muszę... Nie wiem, ozdoby. Nie chce mi się ściągać, naprawdę nie chce mi się. Chociaż chyba, że mnie zaraz dupa zaswędzi, bo... No poleżałam 2 godziny, mi starczy. Nie chce mi się więcej leżeć. No oczywiście to nie jest tak, że ja nie miałam nigdy w życiu takich dni, gdzie od samego rana do samego wieczora człowiek gnił w wyrze. Oczywiście, że miałam takie dni. A teraz jestem na etapie swojego życia już dawno, od wielu lat, że nie umiem. Nie umiem całego dnia przeleżeć. Muszę wstać, muszę coś porobić, muszę gdzieś wyjść, muszę coś posprzątać, wiecie, albo do kogoś jechać na kawę czy coś takiego. Ale cały dzień? No nie, no poleżałam 2 godziny, mi starczy na razie. Starczy na razie, no bo no nie wykluczam, że jeszcze potem legniemy. Na razie mi to minęło. Za ileś lat na pewno mi to wróci, jak już będę starsza. Mam nadzieję, że tą starość zobaczę i dożyję, bo nigdy w życiu nic nie wiadomo.
I wtedy może całymi dniami sobie poleżę w wyrze. W ogóle tak myślę. A w ogóle to chyba nawet mój tata powiedział. I nie wiem, czy to na filmie nie było. No bo ja cały czas wam mówię, że mam takie odstające uszy tu, nie? Ja tą małżowinę mam taką troszeczkę większą, bardziej odstającą. Ale to też u nas w rodzinie tam taty brat ma i tak dalej. No nie są jakoś strasznie odstające, ja wiem, no ludzie mają bardziej, ale no ewidentnie moje uszy powinny być ciutkę mniej. No w granicach rozsądku powiedzmy to, ale mój tata się właśnie nabijał już w filmie, że ten baranek to ma uszy jak ja. <laughs> Widzicie, jaka to jest rodzina? Za kimś już, znaczy nie, no nie muszę powiedzieć za kimś. Wiadomo, za kim mam poczucie humoru, bo ewidentnie i zdecydowanie za rodzicami. I powiem wam, że bardzo, ale to bardzo dobrze nam się z tym żyje. Nie? Baranku? Baranek Sean, to właśnie on. Na, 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 na. Rzeczywiście ma takie klapiochy jak ja. Nie? Ma takie uszy jak ja? Milczenie oznacza zgodę. Jeżeli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry i zapraszamy Państwa na jutro. Do zobaczenia. Cześć. Myślałam, że coś jeszcze podobnego mamy, ale ewentualnie brzuch. Też masz po ciąży? Nie schudłeś jeszcze? Wiesz, bo moje dziecko 4 lata i ja zganiam, że po ciąży nie schudła. Grunt to mieć dobre wytłumaczenie.
I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.